Cześć, z tej strony Danielos, jak widzicie, dzisiaj robimy pojedynek F C Barcelona kontra Real Madryt. Mamy Wojciecha Szczęsnego, Courtois, Lamine Yamala i Kyliana Mbappé. Pojedynek mistrzów, najlepszy bramkarz kontra drugi <laughs> najlepszy oczywiście. Najlepszy zawodnik kontra też najlepszy zawodnik. No obaj są wspaniali. Mbappé teraz kręci takie liczby, że to jest niesamowite. No ja wiedziałem, że on wypali, co nie. Ja tylko się cieszyłem, że on nie wypalił w tamtym sezonie, bo dzięki temu Barcelona mogła wygrać ligę. I, ale ja byłem przekonany, że on wypali. No czemu on miałby nie wypalić? On w każdym klubie by wypalił. No ale co? Zaczynamy, robimy sobie pojedynek. Czekajcie, mamy tutaj... Kurczę, mamy cztery, pięć białych i trzy żółte. Yy, i trzy czerwone niestety. No ale niestety. Tak, tak jest ułożone, to tak będzie. No i zaczynamy sobie od Viniciusa Juniora. Mam ogólnie więcej paczek z Realu Madryt, w sensie wiecie, tych białych, ponieważ jakoś mi się wydaje, że w tych białych jakieś lepsze karty y, wpadają, więc w kiosku wziąłem same białe, patrzcie, Elite Cut, ajajaj. Akurat Elite Cutów bardzo nie chcę. Luis Diaz, ponieważ mam ich bardzo już dużo i mi no niepotrzebne aż tyle tych, tych kart, co nie? Elite Cutów. Dani Garcia, następnie Nahuel Molina, tutaj mamy Marquinhosa z Paris Saint-Germain. Eee, nie mamy tutaj P F R, Jude Bellingham, ale no niestety na karcie Elite Cut, no ale sobie go położymy z tamtej strony. I mamy Gianluigiego Donnarummę, pierwszy nasz fansik srebrny. Będziemy odkładać tam dalej, chyba że tutaj. O. I teraz paczucha z prawej strony, może sobie tak damy. I zobaczmy. No proszę, dwa i pół tysiąca autografów, Momentum. Trafia się teraz. Dobra, dobra, nie ma Elite Cuta, więc spoko. E, Ayman Yaha, następnie Alisson Becker z Liverpoolu, z Milanu Gabbia, tu mamy Titana, Barbozę, Fansa Erlinga Haalanda, fajny traf akurat i no nie no, Zinedine Zidane, legenda. E, Francja tu jest akurat, no ale też do, do Realu Madryt też mógłby trafić, co nie? No ale co, następna saszetka. Kurczę, no kurczę, no szkoda. Nie lubię, nie lubię tak właśnie jak się nie trafia nic mi nowego, tylko same powtórki. To, to najbardziej boli, a najbardziej boli to Elite Cut, co nie? Golden Baller chociaż, żeby jeden się trafił. Andrew Robertson. Następnie Joan Garcia, F C Barcelona, tak jest, mamy to. Pierwszy punkt. No i dobra, zaspoilerowałem, bo się karty nie chcą odkleić tam. Mamy Rafinha, Elite Cuta, piękny traf. Więc mamy tutaj drugiego bramkarza Barcelony. W sensie ten jest pierwszy, a ten jest drugi, ale załóżmy, że to tak idzie. No i tu jest sklejone karty są.
Kurczę, coś nie chce iść ta karta. Dobra, pokażę wam tak. Angel Gomez, Lautaro Martinez, Inter Mediolan Dominator i fans Cristiano Ronaldo. Super. Tu trochę uszkodzony chyba, ale nie jest źle. No i co? Teraz z prawej strony saszeta. No ja cię kręcę. Czekajcie. Golden, na, numerowana do dziesięciu, zielone do pięćdziesięciu i są jeszcze pomarańczowe do stu, a ja nie trafiłem ani jednej. Ja nie wiem, czasem ktoś fa-, fartem, nie wiem, otworzy dziesięć paczek i trafi numerowaną kartę, a ja otwieram set paczek, co nie, i nie trafiam nic. Nathan Teja, Bayer Leverkusen, tu mamy Nika Olia, następnie Alexis McAllister, no nie, Elite Cat, Julian Alvarez. Szkoda, że nie jest z Barcelony albo z Realu. Tutaj przyszły transfer, mam nadzieję, przyszły transfer. Znowu zaczyna mi się zie-, ziewanie, jak ja tego nie lubię. Logo Marsylii i Pulisic. Pulisic, Pulisic. Coś w tym stylu. No i co? Lewa saszeta. Otworzymy ją jakoś inaczej. Oj, chyba się nie uda jednak. Chyba jednak ciężko będzie. Czy to Elite Cut? Nie, nie ma Elite Cut. Dobra. Pięknie, czekajcie. Nie, nie zostawiamy. Chciałem na koniec wziąć, ale żebym nie wymazał tam autografu. Nie wiem, jak te autografy są zabezpieczane, więc... Davy Klaassen. Wolę nie ryzykować. Amine Adli, Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen Nathan Teja. Tutaj Bayer Leverkusen Titan. Czekajcie, raz, dwa. Dobra. Już myślałem, że tam też były. Ale nam sypnęło, co? Bayer Leverkusen. Więc tu mamy fansa Alessandro Bastoniego. A jak tak sypało Bayer Leverkusen, to coś czuję, że tu z Bayer Leverkusen będzie fansik. Uuu, Lamine Yamal niebieski. Czemu tu nie masz dziesiątki? dziesięć na dziesięć, Jezu, jakbym trafił dziesięć na dziesięć Yamala, to bym normalnie zwariował. Mamy trzeciego gola dla Barcelony. Czemu Real nic nie strzela? Czemu? Mamy następną saszetę. I mamy Kokę z Atletico Madryt. Yy, Ousmane Dem... A nie, Boże, co ja gadam? Ousmane Diomande, <laughs> a ja Dembele już chciałem czytać. Mamy Erika Garcię z Barcelony. I Konrad Harder. Następnie Nico Williams, Hiszpania. Też mam nadzieję, że przyszły transfer. Chociaż jak podpisał już z tamtymi, to już chyba go nie wyciągniemy z, te, z tego, tego Bilbao. Jonathan Burkra-, Burkrast. Nigdy nie nauczę się czytać jego nazwiska, naprawdę.
Gdzie go otworzyłem? Wybaczcie. No i mamy następną. No proszę, chociaż jeden Golden Baller, co nie? Bo tutaj lipa jakaś ten się dzieje. No kurczę. Eee, Forest Chaibi, McAllister, Nick Oli, Olympiakos. Strasznie mnie denerwuje, że te karty, nie wiem czy widzicie, one są jakby w tę stronę, wiecie. Tak w te, zamiast tak, żeby się nie psuła, co nie? Wiecie, jak macie tak, to wtedy się nie psuje, a tu weźmiecie tylko tak palcem i już się zepsuje ta karta. Masakra. Mamy bramkarza jakiegoś na fansie i Alexis McAllister, srebrny fans, a tutaj mamy kurczę no, Thibaut Courtois, tutaj jeden z kapitanów Realu Madryt. Kapitanów chodzi o tych, co nie? Więc y, mamy trzy do jednego, czyżby jakiś comeback? I nie ma Elitkata, Jezu, uff. Mamy Darwina Nuneza. Następnie Santiago Hezze, Javiego Galana, Road to FIFA World Cup Jude Bellingham. Znowu z, z Anglii, niestety. Te Road to FIFA World Cup to się rzadko trafiają, tak widzę. Mamy Nicolo Barelle na fansie srebrnym, a tu na końcu Erling Haaland czerwony. Ale byczek z niego na tej karcie, co? Ja pierdzielę. Masakra. No i to już jest koniec. To była nasza ostatnia saszetka. Tyle nam bazóweczek powpadało. Sporo, sporo. I Barcelona wygrywa trzy do jednego. Jeszcze sprawdzę dla pewności. Jakby Atletico tutaj grało, to by kurczę wygrało. Mogłem dodać jeszcze Atletico. Chociaż nie mam Jana Oblaka niestety. Co lipa, lipa. Zobaczmy. O! <laughs> No tak, pa-, pamiętam teraz jak czytałem tego Erika Garcia. No to ładnie. To chciałem poszukać dla Realu, żeby im dać jakiegoś gola, co nie, a znalazłem na Barcelony. No to pięknie, żebym ich porobił, co? No cóż, no taki jest wynik, no cztery do jednego i mam nadzieję, że w następnym El Clasico będzie taki wynik dla Barcelony. Ale co teraz was żegnam, zostawcie łapy w górę, komentarz, e, możecie mnie tam wesprzeć jakoś właśnie podbijając ten film. I co? Widzimy się jutro o szóstej rano. Cześć.